Zakochałam się pierwszy raz. Pokochałam kobietę, szukałam takiej jak ty zbyt długo. Spełniłaś moje marzenie, teraz wiem, ty nim jesteś. Cieszę się, że odnalazłam cię w nocnym niebie pełnym gwiazd. Miłość jestem tego pewna, kocham cię, cóż, tylko ty pokochałaś mnie. To właśnie ty nauczyłaś mnie miłości, wymazałaś cały mój ból. Dłońmi ocierając moje łzy, zakochałam się pierwszy raz. Pokochałam kobietę, całe życie szukałam takiej szczerej jak ty, której oddam całą miłość swą. W twe dłonie chcę poczuć twą miłość, że kochasz mnie. Nazywaj mnie swą najukochańszą. Chcę w tym związku z tobą trwać na nieśmiertelny czas, bo to właśnie ty byłaś przy mnie wtedy, gdy potrzebowałam cię najmocniej. Jestem pewna, czuję to całym sercem. Mieszkasz w nim. Ta miłość jest połączeniem dwoje serc. Powstała jedność. Czy chcesz zamieszkać w moim sercu? Wydaje mi się, że tak. Tak nagle zobaczyłam jej długie włosy rozwiane przez wiatr. To był moment, gdy moje serce zabiło szybciej, tranie doszło wśród war. Wróciła z pierścionkiem, czy za nią wejdę tak. Nie chcę innej, nie mogłabym zranić jej. Ona jest moją nieśmiertelną miłością. To trend, której moje serce bije. Tą, dla której tak bardzo potrzebuję. Przy mnie zakochałam się pierwszy raz. Pokochałam kobietę, wejdę za ciebie, nie mogłabym cię zranić mojej trwałej miłości. Wejdę za ciebie, nie mogłabym cię zranić, więc pozwolę sobie uśmiechem twą twarz ozdobić. Jesteś tą, której potrzebuję, by była przy mnie. Jedyną, z którą razem chcę iść przez życie. Ty moja miłość na zawsze. Zakochałam się pierwszy raz. Pokochałam kobietę, zakochałam się pierwszy raz. Pokochałam kobietę, ona podała mi swą pomocną dłoń. Ona podała mi swoją pomocną dłoń. Była tak delikatna wobec mnie, jakbym była płatkiem kwiatu, gdy jej dłonie dotykają mnie. Moje serce naprawia się, bo ona kocha mnie. Dziękuję, że skroiłaś me serce, kochanie. Cóż, znalazłam moją drugą połowę serca. Taką miłość, która przetrwa dużo przeciwności losu. Wracam wspomnieniem do mojego pierwszego pocałunku z nią. To było takie przyjemne uczucie dla mnie. Pocałować się z dziewczyną nigdy nie znałam takiego sposobu na miłość. Jedna noc rozpaliła w moim sercu namiętności ogień dla niej. Długo pamiętałam naszą pierwszą randkę dziś. Zasypiam i budzę się wtulona w jej ramię. Dobranoc i witaj moje kochanie. Zakochałam się pierwszy raz. Pokochałam kobietę, jesteś spełnieniem moich marzeń. Zakochałam się pierwszy raz. Pokochałam kobietę.